Hej, witam Was w kolejnym odcinku z Fantasy Bundesligi, czyli zagrajmy w BundesCup. Dzisiaj podsumowanie ósmej kolejki. Tak, tak, to już ósma kolejka, więc zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę, jakiegoś komentarza, no i oczywiście jeśli nie subskrybujecie tego kanału, to zachęcam do kliknięcia tego czerwonego przycisku. No więc tak, jak już wspomniałem na wstępie, yy, mamy już ósmą kolejkę. W tej kolejce zdobyłem siedemdziesiąt pięć punktów, co daje nam nawet spoko wynik, no ale nadal utrzymujemy to miejsce trzecie. Jak punktowali nasi zawodnicy? Już yy, śpieszę Wam to pokazać, tylko przejdziemy na ósmą kolejeczkę i tak to wygląda. Zaczniemy może od samego dołu, więc yy, Rafał Gikiewicz siedem punktów, Matthias Ginter, czyli nowy nabytek osiem punktów, także nawet spoko. Christopher Lenz cztery punkty, Jerome Roussillon osiem punktów, Lars Bender cztery. Kolejny nowy nabytek Josip Brekalo osiemnaście punktów, więc jak najbardziej super. Zadowolony jestem z tego transferu. Następnie Robert Andrich sześć punktów, Daichi Kamada pięć, Giovanni Reyna pięć. No i w ataku niestety bez rewelacji w tej kolejce Robert Lewandowski siedem punktów i Sebastian Andersson trzy. Czy mogłem wybrać coś lepiej? No raczej nie, no bo patrząc na ławkę rezerwowych, no to Niklas Füllkrug zero punktów, Kevin Kampl trzy, a z obrony Niklas Stark minus jeden, a na bramce Lukas Hradecki minus dwa. Swoją drogą yy, Hradecki takiego samobuja sobie strzelił, że to bania mała, więc możecie sobie zobaczyć, jak to wyglądało. Na pewno się złapiecie za głowę. No więc tak, zobaczmy jeszcze, jak przedstawia się sytuacja w lidze. Mam nadzieję, że w miarę szybko to będzie śmigało, żebym wam to wszystko pokazał. <clears throat> Tak jak mówiłem, już miejsce trzecie. Na miejscu siódmym Lechu czterysta czterdzieści pięć punktów, na miejscu szóstym dwa palce na calce Godzio pięćset dwanaście punktów, na miejscu piątym niemiecki Walec pięćset dwadzieścia pięć punktów, na miejscu czwartym Polska Górą pięćset trzydzieści jeden punktów. No i ta nasza trójka już lekko odskoczyła. Także ja na trzecim miejscu siedemset siedem punktów. Na miejscu drugim Ferry Chitong Club siedemset dwadzieścia pięć punktów, no i na razie niezmiennie Deleux na miejscu pierwszym siedemset dziewięćdziesiąt punktów, więc widzę, że tutaj znów troszkę nam odskoczył. Możemy też zobaczyć, jak prezentuje się punktacja tylko z tej kolejki, więc weźmiemy sobie na, miejsc-, na kolejkę ósmą.
I tak, najmniej punktów w tej kolejce Lechu trzydzieści jeden, potem Godzio trzydzieści cztery, następnie niemiecki Walec trzydzieści sześć, Polska Górą trzydzieści siedem, ja siedemdziesiąt pięć, Ferycitong siedemdziesiąt dziewięć, no i Deleux dziewięćdziesiąt osiem. Więc praktycznie stówka znowu wpadła dla niego, więc naprawdę gratuluję. No i przejdźmy jeszcze do naszego kuponu. Niestety jak zwykle przegrany, więc y, omawiam już go. Więc tak, y, Bayern Monachium, Werder Brema. Tutaj postawiłem, że obie drużyny strzelą bramkę. Tutaj się akurat nie pomyliłem. Werder prowadził po pierwszej połowie jeden do zera. Bayern Monachium y, wyrównał na jeden do jednego. I tak to spotkanie się zakończyło, więc tutaj zdarzenie zielone. Następnie Borussia Mönchengladbach Augsburg. Tutaj postawiłem na Borussię, niestety padł remis jeden do jednego, więc tutaj zdarzenie czerwone. Następnie Hoffenheim ze, ze Stuttgartem. No tutaj postawiłem na Hoffenheim. No, był dość, dość, dość ciekawy mecz. Nawet można powiedzieć, że bardzo ciekawy, skoro zakończył się wynikiem trzy do trzech. Myślę, że Hoffenheim miało szansę, żeby to, ten, to spotkanie wygrać. No niestety się nie udało, więc tutaj też zdarzenie jest czerwone. Następnie Schalke z Wolfsburgiem. Tutaj postawiłem czystą dwójeczkę na gości, więc goście wygrali dwa do zera, więc tutaj akurat zdarzenie zielone. Na ten moment mamy dwa do dwóch, jeśli chodzi o zielone, czerwone i lecimy dalej. Arminia kontra Leverkusen. Tutaj postawiłem na dwójeczkę też, jak w poprzednim zdarzeniu i tutaj również się nie pomyliłem. Bayer Leverkusen wygrał jeden do dwóch, mimo tego samobuja Hradeckiego, więc tutaj zdarzenie zielone. Następnie <clears throat> Eintracht Frankfurt, R B Lipsk. Tutaj postawiłem, że będzie ilość bramek powyżej dwa i pół. No i tam właśnie mówiłem wam w poprzednim odcinku, że tutaj tak mnie kusi właśnie gdzieś dwa do jednego dla jednej lub drugiej drużyny. No i byłem blisko, no bo mecz zakończył się jeden jeden. Niestety zdarzenie czerwone, bo brakło jednej bramki. Następnie Hertha kontra Borussia Dortmund. Tutaj czysta dwójeczka dla Dortmundu. Sprawdziło się wynik dwa do pięciu dla Dortmundu. Erling Haaland cztery bramki, więc kto go miał w składzie, ten na pewno daleko odleciał. No i jeszcze dwa spotkania Freiburg Mainz. Tutaj postawiłem na Freiburg. Tutaj mnie Mainz mocno zaskoczyło, wygrywając trzy do jednego z Freiburgiem jeszcze na stadionie Freiburga, więc tutaj dla mnie mega zaskoczenie. No i jeszcze ostatnie spotkanie, Kolonia z Union Berlin, kurs dwa sześćdziesiąt cztery na Union, który został trafiony. Spotkanie zakończyło się jeden do dwóch dla Unionu, więc tutaj <clears throat> w miarę to jakoś sensownie wyszło.
Więc mamy pięć zielonych na cztery czerwone, więc w sumie standardowo jak to u mnie jest. Więc chyba to tyle w tym odcinku. Trzymajcie kciuki za kolejne kupony. Mam nadzieję, że będą więcej miały zielonego w sobie niż te poprzednie. A na ten moment już się z wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko i na razie.